To ja znowu Natanael. Mam nadzieję, że teraz jest głos. Głupi głos. Nagrałem odcinek na super spokojnie, a tu puf, klaps, kurczę, klaps. Normalnie pff, masakra. A, to są zniszczenia. Właśnie. Czy on się jeszcze bałwan? Jeszcze jeden bałwan jest, ale zastrzelimy go. A masz. A ty też zombie masz. Dobra, nie chce mi się. What the... Ty? Tutaj mam do netheru, czy to no nie wiem, kurczę, jak to się nazywa. To będzie nie... A to jak skach. Tam mówię wam. Tam, to może przerwiemy. Tam stopa i zaraz wam pokażę, ok? Dobra.
Cześć, witajcie w pierwszym odcinku serii Minecraft Afterlife, czyli
Cześć. Patrzcie. Dam tutaj stopa. Tak, Skach powrócił! Powrócił! Tak, Skach powrócił! Wiecie, kto to Skach? Grał w Rollercoaster World i gra w gra teraz na serwerze Portcraft. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie odcinek, bo on mówi, może tu będzie napisane. Lol. Że jak codziennie będą po 1000 nie wyświetleń, tylko łapek w górę. Sorki za to, bo sąsiedzi kurczę robią remont, masakra. Już mam 3 odcinki, budowanie i tak dalej. I on tutaj akurat mówi fajnie, bo tutaj mówi o tym. Kurczę, zapomniałem. O studiach.
Cześć, witajcie w trzecim odcinku serii Minecraft.
O studiach. Dobra. I on powiedział, że codziennie będzie odcinek, kiedy będzie... O właśnie, to jest najlepsze. Weź sobie Krzysiu i Tomek, MP i tak dalej. Tylko, jak wchodzimy tutaj, to on powiedział, że to, jak będzie 1000, już jest dziś, wczoraj 1000, to będzie dzisiaj może odcinek, ale mam nadzieję, że tu będzie. No będzie. No. Co, Rezy coś nagrał? Lol.
23 godziny. Ale nie wiem, czy to oni to 24 godziny robią. Masakra. Patrzcie, milion subskrypcji. Masakra. Nawet chyba w Polsce nie wiem, ile jest. Może 4? Lol. Dobra, ja wchodzę. Nie chce mi się już dawać stop i tak dalej. Tak. Łódź, kurczę. Kurczak. Nie, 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 nie. Nie chcę. No to no, nasz tego powinienem, nie wiem, co jakoś tam nazwać. Czy tak, czwarty level, dlaczego czwarty? To powiesz nam. No bez jaj. Nie zapisało. Nie. To cholery. A, jestem w domku. Jestem w poprzednim odcinku. Ale nie zapisało. Nie. Kilofów mieliśmy, nie wiem. Już chciałam na odcinku powiedzieć. Mieliśmy kilo. Czy, a może raz to. Trudno, będziemy musieli bez tych rzeczy. Dobra, zmieńmy to sobie. Bo chcę coś innego postawić. Oczywiście będzie lepiej pasowało. Mam nadzieję, że lepiej. Dobra, może być. Czy mamy brzozy? Proszę, proszę, nie ma. Nie ma. Okej. Dobra. Będziemy musieli jeszcze, nie wiem, jutro na odcinku, czy dzisiaj. Nie, dzisiaj to nie, nie chcę mi się. Bo ja czekam na ten odcinek z Kacha, Shreka live'a, bo on tam chyba codziennie będzie robił live'a, też Sportcraft. Sobie wejdźcie na, jak jest ten Seed Friends, co nie? No to weźcie sobie tam i będzie taki Portcraft i tam będzie mapa. Tak? Dobrze mówię, mapa. Tak? Tak, nie wiem. No i jest drewno. Tutaj damy, o, tak. Tutaj tak się nie pasowało. Nie wiem, jak wam się podoba, ale mi się podoba. W ogóle jak się robią ubrania?
Kurczę. Nie, bo tutaj zawsze powinno być, co się robi. No kurczę, w dzisiejszym odcinku raczej chyba nic nie będziemy robić. Kurde! Ja zieloną krówką ucieknie. Będę. Dobra. Nie zablokuję chyba shifta. Zablokuję po prostu. Zablokuję. Chyba. Dobra, tutaj weźmiemy. Co tylko... O. Czekajcie. Może szybko pójdę tego. O nie, pajączek. Tam był taka strzałka, co nie? Taka z dirtu. Kurczę, robi się ciemno. A w tym trzecim odcinku Śląskach mówi o studiach. Tak, studiach. Ja tylko już się przestraszyłem. Coś mnie goni czy coś. O studiach mówi. I fajne, bo na przykład ćwiczenia są ważne na studiach, a zadania czy coś to nie są takie ważne, ale jakby na koniec roku was zapyta, co tam na studiach i tak dalej. Są. Nie masz. A dobra. Tak, są te itemy. Wszystko bierzemy na... Nie powiem co. Przy damach. Jak to oglądają damy? No kurczę. Rozwalamy wszystko. Ja pikole, jak się przestraszyłem. Czekajcie chwilę. Czekaj. Tylko sekundę, dwie minęły. Tak, ojej. Dobra, jest noc. Proszę nie.
No ja pierdolę. Ale dobra, bo ja mogę teraz iść na chwilę do pokoju. Dobra, to ja za chwilę wracam. Nie, że tak tego. Po prostu za chwilę będę. No. Dam stopa tylko na chwilę. To zaraz się widzimy.